Cześć wszystkim, znów będę nagrywać jedzenie ostrego. Tym razem będzie to test sosu od polskiej firmy Dziki Bill, a mianowicie sos Dziki Bill Ninja, który prezentuje się następująco. No tutaj widzimy na etykiecie dzika jako ninja. No Dziki Bill Ninja jest to sos, który, który bazuje na najostrzejszej papryce na świecie, Carolina Reaper. Ostrość tego sosu jest wyceniona przez producenta w skali najwyższej, czyli dziesięć na dziesięć. Przeczytam skład. Esencja z herbaty Sencha, pulpa pomidorowa, pomidory, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, ocet ryżowy, cukier, czosnek, cebula, papryka Carolina Reaper, susz, olej rzepakowy, sos sojowy, woda, ziarno soi, sól, ocet spirytusowy, Trinidad Moruga Scorpion susz i sól. I sos może zawierać ziarna zbóż, sezamu, gorczycy, orzechy oraz seler. To najpierw ten sos przetestuję na polędwiczkach z kurczaka, a następnie przetestuję sam sos. To teraz otworzę ten sosik. Czuć pomidory. No w sumie jeżeli chodzi o zapach, to na pierwszym planie wybija się pomidory oraz też czuć taką nutę słodkości sosu. Ale pap papryk to tak o dziwo nie czuć za bardzo w zapachu. No ale zobaczę, jak wypadnie już, jak będę jadł ten sos. To się już wyjaśni. No tak. Na razie zobaczę tyle tego sosu. No to sprawdzamy.
Czuć słodkość, czuć posmak tej zielonej herbaty Sencha. Od razu czuć ostrość, ale na, na razie jest to ostrość lekka, bo taka ostrość najostrzejszej papryki Carolina Reaper wchodzi z opóźnieniem zapłonem. Smak bardzo dobry, czuć smak jeszcze mięska. No już ostrość czuć wyraźnie. Ups. Sobie tak rozłożę. Trzeba tu uważać z dozowaniem, bo może się za dużo wylać. No smak jest taki specyficzny, bo czuć posmak tej zielonej herbaty Sencha. No czuję ostrość wyraźnie na języku. No mimo tej ostrości jest smak bardzo dobry, bo czuję nadal smak mięsa i jeszcze czuć słodycz tego sosu. Bo w smaku nie ma jakiejś takiej specjalnej goryczy paprykowej. Takiej nachalnej.
Już. Ostrość dobrze działa. No zdecydowanie jest ostrzejszy niż, so, niż sos od Dzikiego Billa, a Dziki Bill Jolo. No to jest zdecydowanie mocniejszy. Ale chyba tak, porównując sos do Joli Żniwiarki, to chyba tak mniej więcej porównywalna ostrość. Jakiejś takiej różnicy ostrości nie czuję na razie. Nie jest to jeszcze jakiś taki męczący sos jak sos z ekstraktem Razer Post Mortem czy Piek Życie. Bo tutaj, bo ten sos nie jest jeszcze aż tak goryczkowaty, że nie ma jakiejś nachalnej goryczy papryki czy ekstraktu. Ale już na pewno ten sos nie jest dla początkujących. No, czuję, czuję, że, czuję, że trochę mi usta palą, bo trochę sosu mi się dostało, trzeba uważać. Ale na razie gardło podniebienie jest ok. Najbardziej na języku czuję. No chociaż wraz z kolejnym kurczakiem jest coraz ciężej. Przy dużej ilości sosu też wrażenie mogą być ciekawe. Jeszcze dwa kurczaki zostały?
Nadal smakuje bardzo dobrze. Jak na razie wrażenia z tego sosu są bardzo dobre. Pieczenie jest wyraźne, ale na razie stabilne. Czuć to jest przez to herbatę Sencha, to zielono. I słodycz. Chwileczkę. Poszło? No dobra, no to jedzenie ostrych kurczaków z ninja zaliczone. Jeżeli chodzi o ostrość tego sosu w potrawie, to... A przepraszam. Ostrość wyraźna jest?
Więc jeżeli chodzi o odczucie tego sosu Dzikiego Billa Ninja w potrawie, no to na początku już czuć było słodycz tego sosu, czuć był ten posmak zielonej herbaty Sencha. Yy, Ostrość na początku było tako czuć lekko, ale ostrość wraz z każdym kęsem rosła. No i urosła już do takiego dość wyraźnego poziomu. I ten smak tego sosu był cały czas był bardzo dobrze wyczuwalny. Nie zanikał przez papryki. No więc przejdę do, teraz do testu sosu z łyżki. Ja myślę, że wezmę tu całe stołowo. Myślę, że to będzie do ogarnięcia. Nie chcę tego rozlać. No dobra, chyba tyle ujdzie. Start. Poszło. Ja tylko na zegarku zacznę odliczanie. Spróbuję pięć minut wytrzymać bez popijania i podjadania. Dobra. Minutnik. Dobra, minutnik włączony. Zakręcę, bo to już się nie przyda. A łyżeczkę odstawię, bo te, też mi się nie przyda. Powiem tak. Jeśli chodzi o jedzenie tego sosu z łyżki, to przy mieleniu tego sosu w ustach czuć było słodkość tego sosu, czuć, był, czuć znów był ten posmak zielonej herbaty Sencha. Troszeczkę też było czuć te pomidory. Przy mieleniu tego sosu w ustach to jeszcze ostrość było czuć, ale jeszcze była lekka. Natomiast jeżeli się ten sos już przełknęło, no to już ostrość była, to już ostrość zaczęła być większa. I zaczęła już tak rosnąć coraz bardziej, narastać. No czuć trochę goryczy paprykowej, ale to nie jest jakaś taka duża gorycz. No czuję, że jeszcze trochę ostrość, tak, ostrość trochę tak narasta. No czuję w podniebieniu wyraźnie. I w gardle.
Na razie ostrość jest do opanowania. No też smak tego sosu pomaga znieść tę ostrość. Jeszcze dwie minuty pięćdziesiąt zostało. No już czuję, że już ostrość bardziej nie urośnie, już ostrość się tak już ustabilizowała. No troszeczkę znów przypiekło. No powiem, że to jest tak sos dla tych, którzy chcą już poczuć taką wyraźną ostrość, taką wyrazisto, ale też chcą jeszcze czuć jakiś jeszcze smak. Że nie tylko ból, ale też smak. Bo według mnie ten balans ostrości i smaku jest na bardzo dobrym poziomie. No jeszcze tak minutę została. No czuję, że tak sos rozgrzewa na klatce, ale na razie jest tak przyjemnie rozgrzewa. Już tak z gardła pieczenie zeszło i z języka.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, afterburn zaliczony. To na koniec przejdę do podsumowania tego sosu. Więc jeżeli chodzi o ostrość tego sosu w potrawie, to najpierw było czuć taką ostrość lekko, ale potem wraz z każdym kęsem ostrość coraz bardziej rosła. I jak w wielu innych sosach z najostrzejszymi paprykami, ostrość rosła z opóźnieniem. Jeśli chodzi o smak tego sosu w potrawie, to czuć było cały czas słodycz tego sosu. Czuć był ten posmak zielonej herbaty Sencha. Trochę też przebijały się pomidory w tle. Jeżeli chodzi o wrażenia sosu z łyżki, to jeszcze przed przełknięciem czuć było tak wyraźnie to słodkość, to herbatę Sencha. Ostrości na razie nie było jakiejś jeszcze dużej, ale się, jak się już przełknęło, no to już wtedy ostrość zaczęła już rosnąć do wyraźnego poziomu. No już tak słodkość już trochę tak zanikała. Już tak czuć było bardziej papryki. No powiem, że ten y, sos Dziki Bill Ninja to jest zdecydowanie ostrzejszy niż sos Dziki Bill Jolo. No ostrość jest tak porównywalna z sosem od Pandemonika Jola Żniwiarka. No więc ten sos Dziki Bill Ninja jest łagodniejszy niż sos Pandemonic Piekrzycie czy sos Razer Postmortem. A więc podsumowując, no ten sos nie jest już dla początkujących, ale już dla takich wprawionych w boju, dla tych, co chcą czuć taką wyraźną ostrość, ale też chcą czuć smak potrawy, no to ten sos mogę jak najbardziej polecić. Więc dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu. Na razie, pa!